Cześć. Trudno powiedzieć, czy <laughs> wreszcie zrobiła nam się wiosna, bo to, co było ostatnio w pogodzie, to no zresztą wiecie, mieszkamy w tym samym kraju i, yy, no i ja nie pamiętam przynajmniej tak zimnego maja. <clears throat> Maj, który jeszcze trwa, tak yy, dla jasności, ale nie pamiętam takich niskich właśnie temperatur w maju, tak paskudnego wręcz momentami maja, jaki, jaki mamy w tym roku, tak? Ja pamiętam, to znaczy no tak, pamiętam, nie pamiętam, yy, miałem chyba wtedy trzy lata, coś takiego i na pochodzie pierwszomajowym, bo kiedyś, kiedyś jak było święto pracy, były pochody pierwszomajowe, przodownicy w ogóle, flagi, sztandary, zakłady pracy, tak? No i to było takie wielkie święto pracy. Dzisiaj mamy majówkę, gdzie, gdzie oczywiście jest dzień wolny, pochodów nie ma, ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że wtedy to yy, te czterdzieści osiem lat temu to by było, coś takiego, pierwszego maja padał śnieg. No ja mówię tak, to pamiętam, nie pamiętam, no bardziej nie pamiętam niż pamiętam, no ale matka, która wiozła mnie wtedy w wózku, <laughs> właśnie tak mi ten dzień przedstawiła, tak mi o tym dniu powiedziała, że wtedy na pochodzie pierwszomajowym padał śnieg. Yy, no teraz też gdzieś tam jakieś tam gradobicie były, gdzieś tam w górach jakiś śnieg, no ale góry, góry wiadomo, góry rządzą się swoimi prawami, natomiast tutaj konkretnie w całym kraju maj był okropny, maj był paskudny. Yy, dzisiaj właśnie, dzisiaj wreszcie jest trochę inaczej. Dzisiaj jest ładniej, dzisiaj jest lepiej. Dzisiaj nawet, yy, nawet ciekawe chmurki mogę zaobserwować, ale nie nastawiam się, szczerze mówiąc, na jakieś nie wiadomo jakie zdjęcia, bo yy, nie jeden film już nagrywałem przed zachodem, gdzie yy, dość ładnie się to zbierało. <coughs> O, dziękuję. Gdzie, gdzie, gdzie te chmurki nawet ładnie się zbierały, a później o, <coughs> O, coś z tego będzie. Mam nadzieję, <laughs> że nie choroba. Te chmurki się ładnie zbierały, a później okazywało się, że jak już słońce finalnie miało spaść za ten umowny horyzont, nie było żadnej. Nie było żadnej chmury, nie było spektaklu na niebie, czyli nie było generalnie nic ciekawego, nie było co fotografować. No i tak te właśnie dni wyglądały wtedy. Jak to będzie dzisiaj? Jeszcze nie wiem. Póki co trochę treści Wam przedstawię. Treści, którą tak na szybko trochę przygotowałem, bo też nie do końca miałem przekonanie co do, co do dzisiejszego wyjścia. Jednak jestem. No i cóż to dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie treść, jak to ostatnio tych treści jest sporo, poniekąd dla początkujących jednak dzisiejsza treść będzie trochę inna. Będzie ważna dla każdego początkującego, dla każdego, kto łapie tą zajawkę powoli. Ale myślę, że to nie będzie, to znaczy ja wiem, co to będzie za, za treść, to nie będzie nic ciekawego, nic przyjemnego może bardziej. To będzie coś, co płynie z rozsądku, coś, co płynie z doświadczenia, coś, co płynie znów z tego, co ja przeżyłem i yy, natomiast taka odgórna moja prośba, żeby też nie brać tego za mocno do siebie, żeby nie podłamywać się przypadkiem, bo po prostu życie pisze różne scenariusze i ja chciałbym przedstawić na tym filmie jeden z nich. Zapraszam. Fotografia jest prosta, tak jest nazwany kanał, tak sobie to wymyśliłem i powiedziałem, że w tym temacie zdania nie zmienię, bo tak istotnie jest, fotografia jest prosta.
Natomiast wiąże się z tym pewne, wiążą się z tym pewne ale. Tutaj jeszcze się odniosę do, zanim o tych ale powiem, bo to właśnie o tym dzisiaj będzie w treści filmu. Natomiast odniosę się jeszcze do samego właśnie, samego, samej nazwy kanału, że fotografia jest prosta. Dlaczego? I dla kogo przede wszystkim? Fotografia jest prosta dla, dla chcących się jej uczyć, dla osób, które no, wiedzą, czego chcą od tej fotografii. Chociaż od samego <laughs> początku, no to tak się nie wie. No nie wie się, jakie zdjęcie konkretnie się będzie robić. Nie wie nawet, jakim aparatem się będzie fotografować, tak? Bo to, że kupi się na początku jakiś aparat, to jeszcze nie jest powiedziane, że akurat w tym konkretnym, przy tej konkretnej marce, przy tej konkretnym, przy tym kon- konkretnym systemie, że ktoś się pozostanie. To nie ma jedno tu, tutaj, to nie ma jedno z drugim nic wspólnego, aparat z fotografią, że, że już taki będzie, może będzie, może nie będzie, tego się nie wie. Fotografia właśnie jest dla osób, które, które będą parły do przodu, tak? Które od tego pierwszego kroku będą robiły te kolejne, kolejne i kolejne. I będzie to zawsze fotografia przede wszystkim, tak? Nie będzie to onanizm sprzętowy, czy też nie, nie będzie to taka e, pasja po, polegająca na krytykowaniu innych, bo nawet dzisiaj takie coś można zauważyć w mediach społecznościowych, to, to się właśnie wyłania na wierzch coraz, coraz mocniej. Niestety ta tak zwana głupia i bezpodstawna krytyka dominuje, można powiedzieć, wypowiedzi, posty na grupach związanych z fotografią w różnych miejscach, w różnych zakątkach internetu i to naprawdę no, nie jest przyjemne do czytania dla kogoś, kto, kto zaczyna, a dla osób doświadczonych, które są w tej fotografii już jakiś czas, mają też jakieś obycie z ludźmi, to jest zwyczajnie głupie. To jest zwyczajnie głupie i niepotrzebne. I wreszcie fotografia jest prosta dla, dla osób, które właśnie są ciekawe, które, które chcą zdobywać to doświadczenie, tak? I tutaj to jest taki, to są takie ten i oczywiście inne, o których nie, nie, nie wspomniałem teraz, moje wyznaczniki, które sprowadzają się do tego, że nazwa kanału jest właśnie taka, a nie inna. Fotografia jest prosta. Jednak są rzeczy, z którymi no, nie jest po drodze ludziom, którzy wchodzą w ten świat fotografii, ale nie tylko, również, również osobom, które są już jakiś czas, tak, które no, już coś z tym aparatem przeżyły i można powiedzieć, chcą więcej. Tak właśnie, ten stopień, stopień, który się pojawia przed nimi, trzeba po prostu wejść o ten stopień wyżej i tu właśnie, tu bardzo często okazuje się, że pojawiają się problemy, kłopoty. Jakie?
Powiedziałbym wręcz, że czasem może lepiej nie brać się za tą fotografię. Czasem może lepiej sobie ten temat odpuścić lub też yy, przynajmniej odłożyć go w czasie na jakiś czas, bo też, też prawda jest taka, że jeżeli coś jest w człowieku, właśnie coś takiego, yy, jest ten zmysł, są ciągoty w tym kierunku, tak? Yy, zmysł, o którym wspomniałem przed chwilą, zmysł jakiś artystyczny, jakieś po prostu postrzeganie świata lub też zwyczajnie to, że, że no kocha się te miejsca, w których się jest, tak? To, tutaj w tym przypadku ja jestem w naturze, lub też obcowanie, samo, samo obcowanie z aparatem, robienie zdjęć jest tym czymś, co no, nakręca, tak? To to zawsze w człowieku będzie, nawet jeżeli się nie robi tego teraz, z, z, z naprawdę różnych powodów, to to z człowieka nie wychodzi. To nie paruje tak jak woda ze, ze szklanki, że dzisiaj jest, jutro może nie być, nie. To zawsze siedzi, tylko że to się co jakiś czas będzie odzywało. I, i właśnie, kiedy, kiedy przystopować, kiedy dać sobie spokój, kiedy nie wchodzić lub kiedy odłożyć w czasie. No właśnie przede wszystkim może zacznę, zacznę od czasu. Jeżeli tego czasu się nie ma, to naprawdę żadne pieniądze, żadne zakupy, żadne wydatki tego czasu nie zastąpią. Bez znaczenia jest to, jaki się kupi sprzęt. Jeżeli nie będzie się miało czasu na to, żeby z tym sprzętem wyjść, to co, co komu po tym? Takie coś właśnie, <clears throat> takie coś to jest, to jest największy generator frustracji właśnie tutaj w tym środowisku i w przypadku jakiegoś tam konkretnego człowieka, ja, ja, jakiejś konkretnej osoby, tak? No ktoś chce robić, ma, ma na to pieniądze. No i właśnie, czy warto wydawać od razu pieniądze, tak? Jeżeli się nie wie, kiedy się tym czasem będzie dysponować. Yy, Nie wiem, nie mnie to oceniać, to wszystko zależy od tego, co się kupuje. Ja wiem, że to kupione, co leży w szafie, to po prostu boli zwyczajnie, tak? To, to, to nawet denerwuje, czasami ma się to ochotę sprzedać i, i, i zapomnieć. No zapomnieć nie da, właśnie o tym mówiłem. Także, także mówię, tutaj głos rozsądku brzmi w ten sposób, że bezpiecznie jest to zwyczajnie odłożyć w czasie, zaczekać, wstrzymać się, tak? Ja wiem, że są różnego rodzaju obowiązki, jest dom, tam czasem rodzina, czy, czy czasem inne rzeczy, które mogą przeszkadzać, które mogą ten czas zajmować. Tym niemniej Zawsze tam w końcu kiedyś pojawia się ten czas, gdy prędzej czy później, no też nie jestem w stanie tego określić, ale ten czas w końcu się pojawia. <clears throat> Gdy okazuje się, że ma się ten czas dla, dla siebie lub też ma się czas zwyczajnie na, na swoje pasje, tak? I wtedy, wtedy można wykorzystać ten czas. No problemem również mogą być tutaj pieniądze. Problemem może być gotówka zwyczajnie, jej brak oczywiście, bo znów niejednokrotnie spotykam się też właśnie w mediach <laughs> społecznościowych z pytaniami o zakup aparatu, czy jest możliwy zakup aparatu, dobrego aparatu z obiektywem i, ta, i na, naprawdę padają niskie sumy. Uwierzcie mi, że padają sumy poniżej tysiąca złotych, gdzieś tam widziałem osiemset, gdzieś widziałem pięćset złotych nawet, słuchajcie. No nie powinno się oceniać człowieka po tym, ile, ile ma w swoim portfelu, tak? Natomiast yy, z doświadczenia mogę powiedzieć, że zdjęcia jako takie da się robić każdym aparatem, bez wyjątku, nawet aparatem w telefonie. Oczywiście wymaga to pewnej wiedzy, pewnych umiejętności i właśnie tutaj, tutaj znów wrócę do tego, o czym mówiłem wcześniej, gdzieś tam bliżej początku, że fotografia jest prosta dla osób, które chcą się uczyć, które są ciekawe, które chcą robić zdjęcia. I tutaj ten aparat gdzieś schodzi na plan dalszy. Oczywiście sprzęt jest ważny, nie oszukujmy się, że, że są sytuacje, które wymagają już od nas posiadania konkretnego sprzętu i konkretnych akcesoriów, bo bez nich się nie da. Naprawdę. Natomiast chcąc poznać podstawy fotografii lub też chcąc robić jakieś proste spacerowe zdjęcia, naprawdę bardzo często okazuje się, że dobrze wykorzystany telefon daje świetne rezultaty. Czy też nawet zakupiony tani, tani aparat kompaktowy. To nawet może być starszy aparat. Co z tego, że, że tam jest matryca, która ma powiedzmy te osiem dziesięć mega. Je, je, jeżeli ktoś do tej matrycy podejdzie w mądry sposób, to uzyska efekty. No tutaj właśnie znów jedna uwaga. Początkujący nie uzyska tych efektów z buta. Trzeba się tego uczyć. I znów fotografia jest prosta, gdy się jej uczymy, tak? Gdy zdobywamy wiedzę. Gdy poznajemy wreszcie swój sprzęt, bo sprzęt niewątpliwie trzeba poznać, żeby umieć go wykorzystać. Sprzęt słabszy będzie miał dużo wad oczywiście, tak? Ale to nie oznacza, że nie ma zalet. Każdy sprzęt ma jakieś zalety i każdy sprzęt ma swoje, jak ja to nazwę, mocne i słabe strony. Każdy bez wyjątku. I teraz, jeżeli znamy słabe strony, nie pchamy się z tymi słabymi, słabymi stronami w, w, w stronę właśnie wykonywania zdjęć, a dobrze wykorzystujemy mocne strony, wtedy tak, jak najbardziej nasze zdjęcia będą nabierały tego kolorytu, nasze zdjęcia będą się podobać.
I szok wywoła informacja to, jakim aparatem zostały wykonane. Naprawdę. Dlatego je, je, jeżeli ktoś tych pieniążków nie ma, naprawdę skupić się na pracy, zarabiać, odkładać. Jeżeli nie jest się uwiązanym, wyjechać za granicę. Tak, to, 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 to może brzmi głupio. Wyjeżdżam za granicę, bo, bo chcę zarobić na dobry sprzęt fotograficzny. Nie, to nie jest głupie. To jest realizacja marzeń. Marzenia są, są bardzo ważne w życiu człowieka, żeby właśnie je realizować. A nie wiadomo, być może właśnie, być może to poświęcenie z czasem okaże się kolejnym sukcesem, tak? Być może właśnie fotografia okaże się tym, yy, fotografia i to, co będzie wkoło niej, okaże się tym źródłem dochodu, które pozwoli funkcjonować, żyć normalnie i cieszyć się tym, że zarabia się na swojej pasji. Dlatego tutaj właśnie na, na, yy, nalegam wręcz skupić się na tym, żeby te środki zdobyć, żeby zapracować, kupić to, to co się chce. No oczywiście może dojść do sytuacji, gdzie <laughs> zakupiło się sprzęt, okazuje się, że nie ma się czasu. Ech, nieszczęścia często lubią chodzić parami, ale naprawdę uwierzcie mi, nie jesteśmy tutaj na, na tym świecie pozostawieni na, na te pięć, dziesięć, piętnaście lat. Mamy tutaj do odbębnienia kawał czasu. Ja wiem, że sytuacje, które pojawiają się w życiu człowieka, mogą frustrować. W, w skali na przykład dnia, tygodnia, miesiąca, tak? Ja Wam powiem taką jedną rzecz. Wiecie, ile zdjęć zrobiłem w tym roku? Ma, mamy, niedługo będzie pół roku. Wiecie, ile ja zrobiłem dobrych zdjęć w, w tym czasie? Dwa. Zrobiłem dwa dobre zdjęcia. Nie są to jakieś, nie są to jakieś super, hiper zdjęcia. To są po prostu dwa dobre zdjęcia. Dlaczego? Nie miałem czasu. Przede wszystkim nie miałem czasu. Gdy miałem czas, okazywało się, że nie ma warunków, żeby takie zdjęcie zrobić. Mogłem nagrać, ta, tak się do tego odniosłem wprost, mogłem nagrać jedynie byle jaki film. Tak, byle jaki, bo yy, bardzo często miałem temat przygotowany na zupełnie coś innego. Okazało się, że w ogóle pomyliłem się z pogodą albo, pomyl, albo pomyliłem się z godziną. I nic mi z tego nie wyszło. I to frustruje takie coś. To naprawdę stawia znak, znak zapytania pod sensem działania, pod, pod sensem kolejnego wyjścia, nie wiem, wzięcia tego aparatu w rękę, czy też tak jak teraz nagrywam film, tak? Yy... Mówiłem też, że fotografia jest dla cierpliwych. Cholera jasna, chyba większego testu na, na, na cierpliwość nie ma, niż, niż właśnie wieczny brak czasu. Naprawdę. Yy, ja mówię to oczywiście z własnego doświadczenia, bo sam to przeżywam. Sam to przeżywam i to nie od dzisiaj, nie od tego roku, yy, nie w ciągu nawet dwóch lat. To się ciągnie dosyć długo u mnie. Bo są pewne sprawy, których niestety pogodzić ze, ze sobą nie mogę. Nie będę o tym mówił na, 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 na kanale, bo nie jest to treścią filmu. Natomiast właśnie mówię, przede wszystkim należy uzbroić się w cierpliwość. Pieniądze, czas, jedno musi minąć, drugie musi przyjść. Oczywiście o to wszystko my musimy zadbać.
A wtedy, po tym czasie i z tymi pieniędzmi, <laughs> może to wszystko nabierze sensu. Może. I oby. Z uwagi na ostatnie przerwy, jakie na pewno nie sposób, żebyście nie zobaczyli tego właśnie między filmami, nie powiem wam dzisiaj, kiedy nagram kolejny film. Nie powiem wam, naprawdę. Wiem na pewno, jak mam, jak mam rozplanowane kolejne dwa tygodnie i nie wiem, czy po prostu znajdę nawet czas na to, żeby wyjść, żeby coś nagrać. Dlatego nie powiem wam, kiedy się zobaczymy. Za to mogę wam powiedzieć to, to co mówię wam zawsze pod koniec filmu. Dzięki, że jesteście. Nawet jeżeli zaglądacie w tej chwili już ma, ma, mało osób za, za, zagląda na kanał i wcale się nie dziwię, bo po prostu nie jestem regularny. Te filmy nie są tak, jak powinny być. Nie są w takich terminach, jak powinny być. Jest, jest tego materiału za mało, jest tak to wszystko szarpane i wyrywkowo i czasem te filmy są też bez sensu trochę. Mam tego świadomość. Ale właśnie dzięki, że jesteście. Nawet dla tych właśnie najtwardszych, najcierpliwszych, najbardziej wytrwałych, tak? Widzimy się, jak będzie ciepło. Może cieplej. Kiedy? <laughs> Zobaczy się. Trzymajcie się, siemeczka. Cześć.